Halo, halo, hej, siemano wam wszystkim ludziska, z tej strony Hadesiak, wracamy z Admiros.
Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Lego Worlds G2A, linki w opisie, lecimy dalej, moi kochani.
Tak.
Mamy 6 klocków, żeby odblokować. To odblokować.
Ale nie powiedziałeś, z jakim kodem. Kod Hades i kod Admiros.
A, bo liczyłem na ciebie.
Tak, to ja właśnie...
Sprawdzam, czy pilnujesz.
Nie no, oczywiście G2 trzeba pilnować. Klikajcie, w opisie macie link. Kod Hades Admiros, 3% zwrotu.
Dokładnie.
No.
Dobrze, Admirosie.
Tanie gierki.
Ruszamy.
Lecimy. Ui.
Ruszamy. Ja tam lubię G2, jest tanio, naprawdę.
No ja wiesz co, jak patrzę sobie gry, wchodzę tu, tu, na tą stronę, na tą i tak meh.
Że Steam to ma 3 razy drożej zazwyczaj, nie?
O Jezu, Steam to jest okropny. Zawsze jest tak, że na Steam jest drogo, patrzysz G2, ale tanio. Kupuję.
Ale tanio. W ogóle świat mi się ledwo co nadąża renderować, nie?
Ja, u mnie jest okej.
Halo, świat, <laughs> szybko, szybciej się generuj.
Biegam sobie. Dobra, trzeba sobie troszkę wykopać tutaj.
Pamiętaj, żeby sprawdzać ten, nie?
Domki, chatki i tak dalej. No mi się niestety nie wyświetla, więc ja mam troszkę problem, żeby znaleźć te skrzynki biomowe, ale jakoś daję radę.
Zimowy biom. A wiesz. Musisz dawać radę. Tu powinna być skrzynka. Tej skrzynki nie ma.
Gdzie jest skrzynka?
Gdzie jest skrzynka?
Hej, ja znalazłem zwykłą.
Ja szukam biomowej teraz, nie?
O, jakiś domek. O, znowu koordynaty.
Dobrze, dobrze, Admirosie, tak jak cię uczyłem.
Tylko że kolejne odkrywamy, zamiast znaleźć chociaż jeden komplet.
Nie, dobrze, mamy 3 na 4 już.
Aha, no dobrze.
Jednego, to jeszcze jeden został.
I znając życie, nigdy go nie trafimy.
<laughs> Jeśli będziesz miał farta do tego, to...
Ej, wszedłem sobie do domku i śpię sobie na kanapie.
A.
A ty się zajmij szukaniem skrzynek.
To za najgorszy człowiek.
<laughs> Nie no dobra, koniec drzemki.
Znalazłem. Ogólnie na tych, jeśli będziesz na lodowym biomie, to na górach są skrzynki, nie? Takie są górki i na nich są skrzynki. O wow. To mnie nie ten.
Hej! Znalazłem w podziemiach kolesia i on chce jakiegoś questa mi dać. Pogonił mnie coś tam, coś tam. Szukam... Aha, to jest ten od wody. No sorry koleś, ale nie...
Ale on ci mówi, co chce tam. Co on ci tam napisze, że chce?
Wodę. Że chce być... Uciekł przed rekinem i chce coś tam blisko wody być. Chyba muszę go tam zaprowadzić.
Nie wiem. Dobra, aha, 2 na 4 to jest chyba.
Czy on za mną chodzi? Serio? Ej, on za mną chodzi, ja go po prostu muszę do wody zaprowadzić. Chodź tutaj. Idziesz za mną?
On już się zgubił? Halo, panie.
Tak? Mówisz, że on idzie za tobą?
No szedł, ale... A nie, dobra, jest, okej, dobra. To chodź.
No to chodź.
<laughs> Zaraz cię zaprowadzę.
O, ile zimowych skrzynek tutaj mam dookoła. O kurde.
<laughs>
Ej, na razie żadnego klocka nie znaleźliśmy.
No ja już jeden eskortuję.
Ty go znajdź, znaczy dostań go najpierw, nie? Jest klocek. Mówisz, masz.
O. No nieźle.
Ogólnie, jak rozmawiałem z Admirosem, to obydwoje uznaliśmy, że wkurzające są te wyskakujące <laughs> rzeczy.
Tak, strasznie irytująca, bo...
Znowu ja. Tak tylko, żeby przypomnieć, że już zaraz, już za chwilę odblokujesz ogromne światy, które są, jakby to ująć, ogromne.
Co?
Aha!
Okej.
Znajdziesz w nich specjalne biomy, zupełnie nowe stworzenia, postacie, pojazdy i typy zadań. Do roboty!
A to z biomami mi się podoba.
Jeszcze tylko 5 złotych klocków i będą twoje.
Jeszcze tylko bądź cicho i mów o łapkach w górę.
<laughs> No i co, zaprowadziłem go do wody
<laughs> I słyszę dźwięk z wykonanego zadania.
A ja nie. What the fuck?
Nie, lol.
Koleś wszedł do wody z klockiem, popływał trochę, podszedł do mnie i się rozsypał. I zniknął w podziemiach, a ja dostałem kilka monet.
Aha. Lol.
Nie ma to jak nie być hostem.
Chuja cię zrobił.
<laughs> Super.
<laughs> To za najgorszy ten.
<laughs> Wyrzucił swój klocek do wody i zniknął. No co za oszust, no nie wierzę po prostu.
A tutaj niby mam znacznik skrzynek, a nie ma ich, lol.
<laughs> No ja tak mam zawsze. Przynajmniej w większości przypadków. Jest takie, o, skrzynka.
Dobra, wracam na ładny, różowo-liściasty biom.
A, jednak nie.
Strojny sad.
Uuu. Trojny sad.
Uuu, strojny sad. Czy to nie jest jakiś strojny sad?
Ej, ale ładnie to wygląda, to tak japońsko strasznie, tak. No. Ale oczywiście nic ciekawego tu nie było, więc lecimy dalej.
Jak zawsze.
Mogę motorem jechać po wodzie?
Nie.
To tak słabo. <laughs> Przytrzymaj, zanurkuj. Nie, nie chcę nurkować. Nie ma nurkowania, kurde.
Dokopię się do skrzynki, czy też nie?
W ogóle kontenery z uchodźcami tutaj są, nie?
Jej! U.
Dobra.
Czyżby kolejny raz koordynaty?
Dawaj.
Nie, znalazłem miecz ninja.
Ninja miecz. O nie, noc się robi w tej grze.
O Jezu, znowu.
Najgorzej. Najgorzej.
Nienawidzę nocy w tej grze.
Nie lubimy nocy.
Nie, nie lubimy.
Admirosie, dawaj, no jeszcze 5 klocków, no. Nawet autor przypomniał to.
No ja ani jednego nie mogę znaleźć.
Dasz radę, wierzę w ciebie.
Ja misję... No ale to nie moja wina, że nie mogę ich znaleźć. Przecież wiesz.
No ja też nie. W ogóle jak ten świat...
No.
A, bo ja byłem tu.
Ogólnie to zrobiło się u mnie ciemno w pokoju i o, muszę zapalić softboxa.
I o.
<laughs> Bo tak patrzę i tak, ale ciemno. Czas najwyższy. Dobra, może polecimy czymś? Dobra, zrespię tego ziutka.
Rzutka.
No. On jest super szybki.
No jest fajny, nie? Fajnie, że go ogarnąłem.
No. No fajnie, że go ogarnąłem. Całkiem spoko jest. Dobrze, że pomyślałem trochę.
Tak, mówisz?
No.
To dobrze, jestem dumny z ciebie.
Dziękuję. Okej, tu powinien być klocek.
Kurde, jest zbyt ciemno. O, jest skrzynka.
Ej, ciekawe, że są jakieś inne gry Lego w koopie.
Ale znaczy są lokalne zazwyczaj kopy, wiesz?
Oj.
Latarnia morska. Okej, spoko. Quality.
Quality latarnia.
Tak naprawdę to nie. Właśnie, mówiliście, że błot pneumatyczny. No.
I znowu koordynaty. Ja tylko koordynaty znajduję. Takie już moje przeznaczenie.
To dobrze, przynajmniej to... Aha, w ogóle jakieś nowe znalazłeś, gratulacje. <laughs>
No. No to, bo pewnie to jest tak, że one są ukryte na jednym świecie. I dlatego ciągle znajdujemy nowe.
Ja wiem.
Na 100%. Bo co wchodzimy na nowy świat, wiesz, pewnie na jakimś świecie masz ograniczoną liczbę, jakich możesz znaleźć.
Tak?
Więc na tym świecie znajdujemy pewnie nowe.
I don't think so.
Nie wiem.
Jestem w cukierkowej krainie. Wiedźma mi wysłała całusa. I tak. Przepraszam, jestem zajęty. Proszę, proszę dać mi spokój. I zamieniła się w żabę, nie?
To niedobra wiedźma.
Nie no, w sumie nie, schowała się pod kapeluszem, nie?
Dobra.
Ej, no powiem ci, że taki ten świat tak... Tak więcej wymagałem.
Mi się podoba. Lepszy jest ten niż ten błotny.
No tak, no bo wcześniej znaleźliśmy w ogóle horrorowy świat, nie?
Promienna preria.
Promienna preria, okej. Ej, czyli ej, dalej nowe biomy się znajdują, to jest ciekawe.
O nie, samochód spadł. Dobra, mogę go usunąć przecież.
W ogóle była propozycja, Admirosie, że jak już ogarniemy w miarę ten wszystko to, żebyśmy na jednej wyspie zbudowali sobie, jak to się nazywa?
Tak? Domek.
Właśnie, jakiś domek czy coś, nie?
Mhm.
Ej, słoń, chodź tu.
Fioletowy płomień. Fajne.
Dobra, słoń, czego chcesz? Słoń, bo ja bym chciał ten. Nie mam słonia, nie? Ale kurde, trzeba questa zrobić dla słonia, a ten słoń się nie robi questowy.
<laughs>
I to jest problem. To jest wielki problem.
O, niedźwiedź, myślałem, że to smok. Tak coś zawodu takie.
A smoka też musi... Ty, jest żyrafa, ja chyba mam jabłko nawet.
To daj jej.
Mam? Nie, nie mam jabłka. Ej, struś, o co chodzi?
O.
Ej, struś mnie podziobał.
<laughs> Ile skrzynek tu jest?
O co chodzi?
Biorę to miejsce.
Ej, bo tutaj wszystko chce się ten, za questy sprzedać, nie? A ja nie mam jabłka. Ej, aligator, spadaj. Halo, ha. Chyba będę powoli szedł do rakiety, wiesz?
No okej, spoko.
Tak mi się wydaje. W sensie, kurde, bo nie mogę znaleźć biomowych skrzynek.
Znaczy ja to jeszcze mam dużo skrzynek. A ja te zwykłe mi się zajmuje cały czas.
No, nie, no to śmiało, nie? Dobra, jest biom ten wredny, zły. Zły biom i 0 FPS-ów.
Uuu. 5 klocków, no trochę jeszcze nam brakuje.
Dobra. Jeszcze troszkę, ale tak opornie teraz idzie, nie? Tak.
No strasznie, strasznie. Jakieś skrzyżowanie.
Dobra, opa. Znaczy kurde, no bo tu jest mnóstwo tych skrzynek zakopanych, nie?
Ale tu jest ciemno.
Ale łatwiej jest no pobiegać, nie? Tak naprawdę.
Mhm. Ja na przykład mam bardzo dużo zakopanych aut.
Dobra, co chcesz? Rozmawiaj. Chodź, przyjacielu, idziemy po wodę.
Mhm. To jest ten z klockiem?
Tak.
No to powodzenia życzę, ale tu ciemno.
Słoń też pójdziesz za mną? Ej, idzie za mną słoń i typek, nie? Bo obydwaj chcą wodę.
Mhm.
A to słonia odblokuje, idealnie.
Oho, otworzyłem skrzynkę.
Dobra.
Maczuga.
No i ziomek daje mi klocka.
No i mi nie dał.
Może ty go utopiłeś po prostu.
Nie, nie utopiłem go na pewno.
Wystarczyło, że wszedł do mnie po prostu. Ale mam słonia.
No nieźle.
<laughs> Mogę teraz na nim jeździć.
Dobra, ja chcę się stąd wydostać.
Ej, właśnie, halo, Nurek. Nurek, zanim się utopisz. Chodź tu.
Minifigures.
Zanim się utopi, to go weźmiemy. Dobra, jest jeszcze samolot nawet.
O, i znalazłem skrzynkę przez przypadek. Hech. Farcik. Icha.
Uuu.
O, znowu koordynaty.
Ło, ile tu ich jest w ogóle tych, nie? Tych znaczników u ciebie widzę na mapie.
No.
Masakra.
Ja się muszę wydostać na powierzchnię, bo aż się pogubiłem w tym wszystkim. W tych znacznikach.
No nie, dobra, lecę na razie, nie? Ale tak jestem w głowy w wymiarze łzowym, hehe.
Mhm. Wymiarze łzow. O nie. To nieźle. Niezły wymiar łzowy.
Ło, witam 12 FPS-ów.
Ja mam 68, nie narzekam.
Jestem hostem.
Ej, tu jest koleś z klockiem. Dawaj klocka, szybko.
Dawaj klocka. Wulkan fajny tutaj jest, kurde.
I znowu chcę wodę. No nie, to znowu ten sam.
Zaprowadź go. Tylko tym razem go nie utop.
Dobrze. No chodź za mną.
Jak go nie będziesz topił, to wiesz, to quality content.
On za mną nawet nie chce iść teraz.
A zaakceptowałeś od niego questa?
Tak, zniknął. No to co za głupia gra.
<laughs>
A nie, dobra, okej, nie zniknął. Teleportował się za mnie.
Tak, on też mają takie, wiesz.
Odpały.
Ej, leć, samolocie!
Dobra, mam nadzieję, że dzikie psy go nie zaatakują. No dobra, podszedłem. Stoję obok wody.
O, co tu jest?
Nie wchodź, nie wchodź do wody. Masz muzyczkę?
Nie?
Breakdance'a zatańczył. Oj, oddał mi klocka!
Dobra, widzę.
Jest! Jest! Udało się. Sukces!
I oczywiście nasz ulubiony <laughs> etap rozgrywki.
O, liczenie klocków.
Jej!
Najlepiej na świecie.
Dobrze, będę powoli do rakiety jechał, wiesz?
Tak? Ale jeszcze 3 klocki.
Tak, ale po prostu kompletnie nie mogę nic znaleźć, a kopać nie chcę, więc no. Myślę, że możemy polecieć.
Mhm. No okej, skoro tak uważasz.
Wow, halo, uderzyłem coś. To jest tragedia jeździć tu sam. Czemu sobie czegoś lepszego nie zrespię, halo? Nie wiem. Ziu.
Nie chcesz wiedzieć, co ten samochód robi, nie?
Nie?
To dobrze. Ten samochód jest nawiedzony. Wkurza mnie, że te postacie tutaj strasznie, w sensie one się łapią wszystkiego, nie? I tak niepotrzebnie i się wspinają na przykład, nie?
Ale ta wspinaczka się przydaje, żeby wyjść. O, Hadesiaku, mam 3 skrzynie.
A tak, ale...
Ale zwykłe.
Nie wiem, no ja chcę się wykopać, a obczaję te koordynaty.
Znaczy ja już tu jestem, ja już je otwieram. Tylko żebyś czasem mi nie uciekł.
A no to otwieraj je.
No. Oczywiście koordynaty.
Okej, no właśnie mówię, że miałem obczaić je.
A zobacz, których nam brakuje, bo ciągle znajduję ich i ciągle mamy tyle samo.
Nie no, cały czas znajdujesz inne.
Najlepiej.
Mhm. Nie jestem pewien, ale jakieś z innego rodzaju znalazłeś, no.
No dobra.
Dobra, otworzyłeś wszystkie?
Kolejny inny rodzaj. Tak, wszystkie co miałem tu w pobliżu.
Okej. W ogóle jak Q naciskam, to bierze mi narzędzie odkrywania, a nie wsiada w statek.
Welcome to Lego Worlds.
Nie rozumiem. Taka raczej bardziej ten...
Zielona mapka.
zadomowiona.
No, miasto jakieś czy coś.
Te miasta są na tych planetach, nie? Tylko że my ich nigdy znaleźć nie umiemy.
<coughs>
Może jak najmniej wody.
O nie, zostałem zabity przez cyklopa. Wow.
To... Dobra.
No to leć, startuj.
Jedno biomowiec to jest chyba, ale no. Ale lecimy!
Jeden biom, no w sumie.
Znaczy tak by przynajmniej wyglądało, nie? I liczę na to, że no tu będą te skrzynki biomowe. To na pewno jest fajne. I coś jeszcze.
I coś jeszcze.
<laughs> I znajdziemy te trzy klocki, mam nadzieję.
Koordynaty.
I koordynaty, tak, kurde.
No.
Najgorsze jest to, że my nagrywamy to na zapas ostry i moi drodzy, nie wiemy nic o koordynatach dalej, żebyście się nie denerwowali, żebyście nie słuchamy was, nie?
Dokładnie.
Dlatego czasami nie zmieniamy koszulek.
Ja nigdy nie zmieniam koszulki.
Brudas.
Nie, kaczka.
<laughs> Kaczka.
<laughs>
Kwa, kwa. To głupota. Dobrze, Admirosie, wylądował.
Dobra. O, podoba mi się.
Ej, ładny. Ładny biomik.
Bardzo ładny.
Raczej nie nowy, czy...
Odludzie obserwatorów.
A nie nowy?
Nie, jest nowy, jest nowy, tak, jest nowy.
To jest nowy. Ja już kopię w dół.
Aha. No bo ja ci tu zostawiłem przy rakiecie tego.
A, nie, nie, no to sobie go wezmę później może, wiesz?
Właśnie, zobaczę, co na tym jest. Nie ma miast, jest 6 zadań.
6 zadań, okej. O ja, płaski klocek.
Takie, no słabe. <laughs> Halo, no. Na razie biegam i sprawdzam, czy są biomowe skrzynki, wiesz? Są samochody na pewno, jakiś niedźwiedź. To nie jest duży świat z tego, co już ogarnąłem.
Tak? No to spoko. Będzie łatwiej znaleźć misję, tak uważam.
No wiesz, no bo... Tak, dlatego może nic tutaj nie ma, wiesz? W sensie, no wiesz, o co mi chodzi, no.
Mhm. Dobra, ja się przejdę troszkę i poszukam.
Trzeba kopać, tak. Tutaj na tym biomie trzeba kopać.
Ale z tych skrzynek, co je wykopujesz, to nie dropią klocki.
Dropią.
Mi się chyba jeszcze nie zdarzyło. A, no tak, nie jestem hostem, hej.
Przecież ja zawsze ten. Ja zanim zacząłem biomowych szukać, to cały czas ten.
Zauważ, że ja cały czas kopię od kilku odcinków te podziemne skrzynki, co nie?
Te.
I dostaję z nich koordynator oraz dodatkowe rzeczy. A klocka mi się jeszcze nie zdarzyło dostać.
Nie no, raz chyba znalazłeś.
No właśnie...
Tak mi się wydaje. No patrz.
Nie, to może znalazłem po prostu zwykłą skrzynkę.
O. Aha. Nieważne.
Aha, X bez D.
Tak, ej, takie patrz, złoty klocek będzie, nie? Nie.
No bo nie będzie.
Ziu, rakiety w górę. Dobry jest ten jetpack do wylatywania.
Co to jest?
Koral.
Koral.
Fajnie. Dobrze, że korala znalazłeś. <laughs>
Bardzo się nam przyda.
Bardzo, no stary.
<laughs>
No nie widzę, ale fajny, ładny jest ten świat, kurde.
Nie jest całkiem przyzwoity. Zresztą, jak większość tych światów. Po prostu niektóre mają swój taki klimat mroczny. Co raczej jest średnio do nagrania. Jak jest ciemno, to tak słabiej wszystko widać.
No wiesz. Wiewiórka chce zdjęcie. Nie rozumiem. Dobra. Kolejne narzędzie do usuwania.
Co tym razem?
W sensie, no, kopię dziurę, kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę.
Aha. <laughs> Nie wiem, ja sobie chodzę w tych podziemiach i no nie znajduję nic konkretnego.
No właśnie, kurde, jak mówię, jak są te skrzynki biomowe, to jest fajnie, a jak ich nie ma, to jest niefajnie.
No.
Bo trzeba kopać i to jest męczące pewnie do oglądania, tak mi się wydaje, ale no.
Nie, no przecież widzowie i tak widzą ten łapki zostawiają, komentarze, tyle jest tego tych łapek i tych komentarzy, że to myślę, że im się podoba.
Mówię, że ludzie lubią patrzeć, jak kopiemy.
Jak ludzie lubili patrzeć, jak zbieram kamień w Konanie.
No i patrz, złoty klocek.
No i ja, no <laughs> dziwne.
Nie, tutaj na 100% jest zrobione tak, że host może dropić złote klocki, a ten, który nie jest hostem, może wykonać tylko misję. Jest coś nie tak.
No tak bezsensowne by to było, wiesz? Tak mi się <laughs> wydaje.
No to jakie znajdziesz wytłumaczenie na to, że ja otworzyłem tyle skrzynek i dropły mi tylko przedmioty oraz koordynaty?
Nie masz farta.
Jasne.
Ale koordynaty są bardzo dobre.
No tak, ale chciałbym złote klocki.
No to też byłoby dobre, nie? <laughs>
No.
No nie, no nie ma tu biomowych skrzynek, no. A brakuje nam dwóch klocków.
No bo jest tylko jeden biom. Łoho, dudy znalazłem.
Admirosek się cieszy.
Bardzo.
Nigdy na dudach nie chciałeś grać?
Nie.
Taki śmieszny instrument.
Zawsze chciałem grać na gitarze, a nigdy nie miałem.
Mówisz?
No.
Czapkę znalazłem, wow.
Łapkę?
Baseballówka z bobrem.
Hadesiak znalazł łapkę w górę.
Łapkę w górę. Dobra, wiecie co? Ja myślę, że to nie ma sensu, żebyśmy was tu trzymali.
Nie, teraz coś takiego, hej. Hadesiak znalazł łapkę w górę i wiecie co? To jest ta zagubiona łapka w górę, którą właśnie nie zostawiłeś. Więc na co czekasz? Zostaw łapkę w górę.
Zostaw łapkę w górę. Dobijmy 2000 lajków, a nic się nie stanie.
<laughs> A nic. <laughs> Będzie fajnie.
A pojawi się kolejny odcinek.
Ło, nie no, i tak się pojawi.
No tak, ale to zawsze mnie ci youtuberzy tak rozwalali. Nie? Takie, że o, no. O, kolejny fragment legendarnych koordynat. Widzisz, Admirosie?
No ja zawsze znajduję te koordynaty.
Jak chcesz, to potrafisz.
Ech. Ale ja koordynaty znajduję mimo wszystko, nawet jak nie chcę.
Znów jakieś inne w ogóle, nie?
No bo to jest inny biom. <laughs> Ja już ci mówiłem, że to na pewno jest tak, no bo...
<laughs> Mówisz, że to od biomu może zależeć? Czyli biomowo, nie światowo, tylko biomowo.
Tak.
To jest ciekawe, nie? Tak. I teraz też
Albo i światowo też może być.
światowo wątpię, żeby było, wiesz? Bo ile byś czasu musiał na innym świecie spędzić, żeby ten...
No 4 koordynaty na jednym świecie to niedużo.
No, świat na przykład 50 tysięcy kawałków klocków jest zbudowany i wiesz.
No to wtedy.
I jolo. <laughs> I szukaj cały.
Ej, coś jest tutaj na zielono. Czy to jest?
Halo, panie niedźwiedź.
Ej, mam misję.
Misja, ale na klocek, czy nie?
Kolorowa odmiana. Chcesz pomachać pędzlem? Mam pomalować po prostu to.
Okej.
Okej.
To maluj i zaraz ten.
Naprawdę wszystko mi jedno, jaki kolor wybierzesz. Zaszalej. I to mi się podoba. Takie misje to ja lubię.
Lol, otworzyłeś tu skrzynkę, a pokazało mi, że jest tu dalej, nie?
Mam... No, witaj w świecie Lego.
Szanuję, witaj w świecie Lego.
<laughs> Dobra, jaki by tu kolor? Weźmy różowy. Kolor waty cukrowej dzisiaj.
Pomaluj na szybciora i będziemy kończyli Admirosku.
Nie, nie chcę kończyć.
To jest ten czas.
Dobra, pomalowane. Czy on... Ale on nie ma złotego klocka.
No tak właśnie słaby interes.
Aha, no to dał mi tylko pieniążki.
Znaczy oni czasami dają itemy jakieś chyba też, nie?
No ale dobra, zrobione, zrobione.
Dobrze, moi drodzy, to byłoby na tyle. W kolejnym odcinku odblokujemy duży świat. Prawda, Admirosie?
Tak, największy z największych. Ogromny, ogromny, ogromny.
Największy z największym. Więc wyczekujcie, my się żegnamy, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się, cześć.
Trzymajcie się, cześć!